Trzecią niedzielę Adwentu zaczynamy od zachęty do śpiewu. Wyśpiewuj, Córo Syjońska, żeby podnosić okrzyki radości, żeby, tak jak też mówi święty Paweł w liście do Filipian, radować się zawsze w Panu. Z czego warto by się <laughs> radować? Nie wiem, czy kiedyś tak pomyśleliście. Przyznam, że jak teraz czytam to słowo, to pierwszy raz zadałem sobie pytanie, czy święty Jan Chrzciciel umiał śpiewać. Że ten, który żył na pustyni, właśnie żył bardzo surowo, właśnie miał sierść wielbłądzią na sobie, taką gryzącą. Nie wiem, czy kiedyś mieliście coś z sierści wielbłądziej, z garderoby. Ja pamiętam, miałem taki sweter i no to <laughs> naprawdę był wyczyn, żeby w nim chodzić. Mogłem, musiałem się jeszcze pod niego mocno ubierać, żeby nie doświadczać tego, jak on potrafi no, drażnić skórę. Ale to tak nawiasem mówiąc, to mi też pomogło po prostu zobaczyć radykalność życia, radykalizm życia świętego Jana Chrzciciela i że ten, który żył na pustyni, który żył bardzo surowo, jakoś w moim pojmowaniu też powinien głosić takie surowe nauki. I na pewno nie śpiewał, no bo jak taki ktoś mógłby śpiewać? Czy to jednak jest prawda o Janie? Jak dzisiaj czytam po raz kolejny ten fragment Ewangelii, to widać, jak on był rzeczywiście stonowany, jak pokornie podchodził do każdego. Jak przychodzą celnicy, jak przychodzą żołnierze, ci, którzy pewnie mieli wiele na sumieniu, to nie mówił do nich, tak jakbym się spodziewał, w sposób radykalny, że powinni y, porzucić tą drogę, celnicy powinni przestać być celnikami, żołnierze powinni przestać być żołnierzami. Nie, on tak nie mówi. Mówi, poprzestajcie na tym, co konieczne. Umiał, mimo swojego radykalizmu, doradzać w taki sposób, czy prowadzić ludzi w taki sposób, że się nie czuli przytłoczeni, tylko dostawali słowo, owszem wymagające, ale na swoją miarę.
Według tych możliwości, jakie mieli, według tej łaski, jakiej mogli się spodziewać. A jednocześnie cały czas Jan głosił nadzieję na to, że przyjdzie po nim ten, który będzie udzielał większych łask. Że Jan może chrzcić, czyli oczyszczać z tego, co na bieżąco, z czym mamy problem, gdzie sobie nie radzimy, gdzie grzeszymy. To są takie podpowiedzi nie ponad naszą miarę. Ponad miarę to dla mnie znaczy tyle, że ja się już wycofuję, że to jest dla mnie za dużo, że ja nie dam rady i tak naprawdę nic się nie zmienia wtedy w naszym życiu. To jest swoista pokora, nauka pokory. Nie jakiegoś uniżenia nadmiernego, tylko prawdy o mnie. To jest niesamowity dar świętego Jana Chrzciciela, o którym się też mówi, że przyszedł w mocy i w duchu Eliasza. Ten, który też był bardzo mocny, a jednocześnie, tak jak postępował choćby z tą wdową w Sarepcie Sydońskiej, mówił jej prawdę na jej miarę. Owszem, jakoś wymagającą, ale taką, której była w stanie dosięgnąć. Może takich proroków potrzebujemy, takich kierowników duchowych, takich duszpasterzy, którzy będą mieli taki wgląd w nasze życie, żeby nie nakładać na nas ciężarów nie do uniesienia. Nie wiem, czy sobie przypominacie, że to był zarzut Pana Jezusa do faryzeuszów, do uczonych w piśmie, że wkładają na ludzi ciężary nie do uniesienia. A Jan, który był dużo surowszy, <laughs> żył dużo bardziej surowo niż tamci, umiał wyczuć ten balans, tą prawdę o człowieku i o tym, czego on potrzebuje. Może ta radość, o której mówiłem na początku, z tego wypływa, że ja poznaję prawdę o sobie, że to nie jest jakieś tanie pocieszenie, ale też niezbytnie obciążenie, tylko znalezienie swojej właściwej mi miary i z tego rodzi się taka pierwotna radość, która jednocześnie jest otwarta na więcej, na to, co można już nie tylko ze świętym Janem Chrzcicielem, ale z Panem Jezusem, który przychodzi.
I który już nie chrzci wodą, tak jak Jan, tylko chrzci Duchem Świętym i ogniem, o którym Jan też powie: oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Ma moc odpuszczać grzechy, ale co to znaczy? Że ma też moc udzielać takiej łaski, która pozwala nam siebie przekraczać, daje nam nowe życie. Ale nie wymaga tego ode mnie bez udzielenia mi tej łaski, tylko najpierw udziela mi łaski, a potem dopiero ja widzę, że mogę więcej. I wtedy jest jeszcze większa radość. Ja bym powiedział, że nie tylko jak tego doświadczamy, chciałoby się śpiewać, ale może nawet i tańczyć. Więc to jest taka dobra nowina na trzecią niedzielę Adwentu. Blisko już jest ten, który ma przyjść. Ale najpierw może warto razem z Janem Chrzcicielem znaleźć swoją miarę, a potem otworzyć się na to więcej, na tą obietnicę Mesjasza, który przychodzi i udziela jeszcze więcej, jeszcze większej łaski. Także cieszmy się dzisiaj z prawdy o nas samych, a jednocześnie otwierajmy się na dużo więcej, na tego, który ma przyjść.
Jeśli chcesz, żeby nasze nagrania były lepiej widoczne w internecie, zostaw lajka lub komentarz.